10-0 dla gwardii. A oto streszczenie poprzednich odcinków. Porucznik M.O. Lechryś sprawuje społecznie dyskretną opiekę nad gromadką urwisów, sprowadzając ich na dobrą drogę. Dzięki trafnym poradom zyskuje u urwisów przydomek wujek dobra rada. Oto nowy orzech dla porucznika. Tomek używa przednich wyrazów. Kolejny odcinek nosi tytuł Motyla noga Tomka Mazura. Alna nasypało, motyla noga. Że od kwadransa nie ma autobusu. Kurczę, pióro. Nie do wiary. Jak można się tak brzydko wyrażać? A co mam mówić? Jak mi nogi zmarzły. tyle noga. No cóż, widzicie, klimat był zawsze raczej przeciwko nam. No ale to jeszcze nie powód, żeby mówić brzydkie wyrazy, prawda? Właśnie. My to też mu tłumaczymy. Dam wam dobrą radę. Kiedy następnym razem znów wyłączą wam ciepłą wodę, Przestaną grzać kaloryfery albo stanie komunikacja i wasz kolega znów zacznie mówić brzydkie wyrazy. Wiecie, co zróbcie wtedy? Co? Udawajcie, że nie słyszycie, co do was mówi. Że nic nie słyszycie. Hurra! A. To jest wspaniała rada! Bywa! Ja. Wyobrażam sobie jego minę. Świetna rada, wujku. Bardzo dobra rada. Znajdź dla mnie radę, wuju.